CoZaTalent!
Przedstaw się.
Nazywam się Jakub Małek, mam dziesięć lat i przyjechałem z Potworowa.
Pięknie. A powiedz mi, jaki talent dzisiaj pokażesz?
Yy, dziś yy, zaśpiewam piosenkę Zakazany owoc
Wow!
Antkowiaka.
Piękna piosenka. Lubisz takie, taką twórczość?
Lubię bardzo.
Boisz się jury?
Nie boję się.
No to życzę ci powodzenia, żółwik.
Cześć Jakub.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ile ty masz lat?
jedenaście.
No to dużo. Jakubie, wiem, że uczysz się śpiewać. Jak długo już śpiewasz?
Yy, yy, już od dawna.
Od dawna? Od dawna to od ilu lat?
Od, yy, od małego zawsze śpiewam.
A, to już długo.
Mhm.
Jakubie, wiem, że uczysz się także śpiewu profesjonalnie i chodzisz do Radomskiej Szkoły Rocka?
Tak.
Kurczę, a napisałeś w tej kart, na tej kartce, którą mam przed sobą, że śpiew to twoja pasja, to twoje życie. Masz takie marzenia, żeby kiedyś być gwiazdą?
Tak bardzo.
No to bardzo ci tego życzymy. Jakubie, nie będę w takim razie przedłużał. Cieszę się, że przyszedłeś. Trzymamy za ciebie kciuki. A co nam dzisiaj zaśpiewasz?
Zakazany owoc Krzysztofa Antkowiaka.
Pamiętam tę piosenkę, jak debiutowała razem z Krzysztofem Antkowiakiem. To w takim razie, Jakubie, jak jesteś gotowy, to zaczynamy.
Mówią mi tak, na to jeszcze masz czas. Nie dla ciebie ten film, dzieci muszą iść spać. Mówią mi tak, jak w tym wieku to fakt i zamyka się świat dozwolony od lat. Zakazany owoc dumnie krąży mi nad głową, zakazany owoc marzeń ciemnych tabu. Zakazany owoc, znowu szansa przeszła obok, chociaż czułem ten smak. Wow, wow. Czemu tak jest, że nie wolno mi chcieć rzeczy super na pięć, tych, na które mam chęć? Za to co dnia muszę zmagać się sam z górą nudy, gdzie smak dawno wywiał już wiatr. Zakazany owoc dumnie krąży mi nad głową, zakazany owoc marzeń ciemnych tabu. Zakazany owoc, znowu szansa przeszła obok, choć już czułem ten smak. Wow, wow.
La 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 la. La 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 la. Zakazany owoc śmieje się nad moją głową, póki żyję sobie, żyję słodkie tabu. Zakazany owoc, dobrze, że go masz nad głową, zerwiesz go, posmutnieje świat. Zakazany owoc dumnie krąży mi nad głową, zakazany owoc marzeń ciemnych tabu. Zakazany owoc, znowu szansa przeszła obok, chociaż czułem ten smak. Wow, wow.
Dzięki, Kuba.
Dziękuję.
To co, poklaszczmy trochę Kubie. Jest nas tu parę osób, brawo. <laughs> Chyba tata. <laughs> Okej, Kuba, a do jakiej szkoły chodzisz?
Do szkoły radomskiej, do, sz- do szkoły radomskiej Roka.
Okej, a podstawówki do jakiej?
Do, do szkoły podstawowej w Potworowie imieniem Józefa Piłsudskiego.
Mhm. Jest taka. Kuba, dobrze. Dziękujemy za tę piosenkę, która ma, zaś ci powiem, ile lat, trzydzieści, o ile się nie mylę. Czyli trzy razy więcej niż ty prawie. Czy taki człowiek jak ty, który ma jedenaście lat, potrzebuje bardzo dużo odwagi, żeby wejść na taką scenę?
Tak.
Trochę się bałeś, przyznaj się.
Nie aż tak bardzo.
<laughs> Okej. Bardzo dziękuję. Kamilo, czy mogłabyś jako pierwsza ocenić Kubę?
Jak dla mnie Kuba, rewelacja, pięknie, po prostu urocze się zrobiło.
Dziękuję.
Yy, ogromna energia i widać, że czujesz się pewnie na scenie. Ja ci życzę powodzenia w dalszej karierze.
Dziękuję.
Natalia?
Widać, że jesteś bardzo pewny siebie. To bardzo dobrze. No i widać, że bardzo kochasz to, co robisz, tak?
Tak.
Mi się bardzo podobało. Gratulacje.
Bardzo dziękuję.
Wiesz i musisz to wiedzieć, że jak masz jedenaście lat, to dużo mniej negatywnych opinii będzie na ciebie spływało, ale pamiętaj, że będąc na początku musisz także umieć znosić czasem krytykę. To teraz ja troszeczkę cię skrytykuję. Mogę?
Mhm.
Kubo, musisz troszeczkę popracować nad dykcją, czyli nad takim wyraźniejszym wypowiadaniem choćby samogłosek, dlatego że kiedy ciebie słuchałem, a śpiewasz bardzo fajnie i bardzo sympatycznie, to trochę miałem wrażenie, jakbym słuchał takich zespołów disco polo z wczesnych lat dziewięćdziesiątych.
Mhm.
Oni mieli taki problem, kiedy zamiast A mówili e, zakazany owoc i ty tak troszeczkę to robisz. Te samogłoski, ja wiem, że tutaj e, twoja pani profesor Kasia Bochyńska-Wojdył, e, też tutaj z Kasią rozmawiałem, a pani Kasia ciebie uczy, że też pracuje z tobą nad tym i musisz bardzo zwrócić na to uwagę, bo jeżeli nauczysz się tego, to przejdziesz co najmniej o poziom czy dwa poziomy wyżej, już będziesz jeszcze bardziej profesjonalny.
Mhm.
Więc bardzo nad tym popracuj. I to jest taka moja uwaga. Druga rzecz jest taka, że a, no, że fajnie to robisz, no i mi się bardzo podobało.
Bardzo dziękuję.
<laughs> Kasiu, na zakończenie obiecałem się, że Kasia nie będzie się odzywać, ale tak na zakończenie słowo.
Dziękujemy, Kuba, bardzo.
Dziękuję bardzo.
Kuba, bardzo dziękujemy. Bardzo chętnie zobaczymy ciebie, mam nadzieję, tak, w kolejnym etapie. Jak na razie zapraszamy cię po bilet i gratulujemy.